Sorry, to jest ważniejsze od tego filmu, bo opis, który dostałem, jest zbyt śmieszny, żeby...
Doing the things that I never would know. Treat me like budgies. Don't get me dirty. Love, love, love on me. Love, love on me. Doing the things that I never would know. Treat me like budgies.
Dobra. I teraz uwaga. Wysłał mi to Nikodem i napisał do mnie tak. To ja Sigma, to ja, nie ty, haha. <laughs> I serio wam mówię, nie? <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Dzięki mi Smiglip za suba. <laughs> To ja Sigma, a nie ty. <laughs>
Don't get me dirty.
No to jakiś wiesz, że jakąś to on robi.
Love, love on me.
Jakiś... <laughs>
Love, love on me. Doing the things that I never would know.
O.
Treat me like budgies.
<laughs> O.
Don't get me dirty.
No nic, najważniejsze. Nikodem, dobrze wiesz, że to ja jestem Sigmą, a nie ty. I nie wiem, czemu mi tutaj wysyłasz filmiki o mnie, a nie o tobie. Ja się wkurwi. O. <laughs> No. Co na WhatsAppie? O! A bo ja nie mam powiadomień, od kiedy do mnie dzwonią. Ale ładnie napisał. O, jakie miłe. Czemu on mi SMS-ka nie wysyła? Wypierdalajcie z tym kurwa jakimś zjebem od Labrygi. Idźcie stąd w chuj. Patrzcie, jak ładnie napisał. No. Bo my się przedrzeźniamy, nie? <laughs> Ja mam multiple wysłałem. Wysłał. To ja i ty i mama. Że jesteśmy Lamborghini. Przykro za multiple żył się. No ale on też wysyła takie głupoty.
Ja mu wcześniej wysłałem tak. No, ładnie napisał. No bo on mi też pisze jakieś takie te. Ja mu wysłałem M3 z kiedyś z kotami. I ja pisałem, to ja, a to ty. No. No, też mu muszę coś ładnego teraz wysłać.